Gdybyś ty miała taką możliwość, taki wybór, żeby dostać taki portret duszy, jako ta 7-, 8-, 9-latka i przeczytała go ze zrozumieniem, z rodzicami, myślisz, że to byłoby przydatne?
No na pewno tak, tylko ja mam poczucie, że wiesz, że jakby udało się i tak wykorzystać te zasoby.
Mhm, tam dobra, rozumiem.
Wiesz, o co chodzi, że jakby Daria mi tam napisała w którymś momencie, nie znając mnie wtedy zupełnie, oczywiście ktoś powie, no można zgooglować, ale nie sądzę, że ona googluje swoich klientów, żeby zrobić im portret duszy.
Nie no.
<laughs> Jakby umówmy się. Natomiast ona mi napisała w którymś momencie, że jakby z tym zbiorem talentów i potencjałów najlepiej sprawdza się w zawodzie psychologa, psychoterapeuty i pisarza. No to popatrz, ja tego nie musiałam dostawać jako siedmiolatka i dziś, 40 lat później, uprawiam te zawody. Czyli może to światło wpisane jest w nas tak mocno, że ono i tak wyjdzie na zewnątrz, nie?
Rozumiem, czyli to, co jest nam dane i to, co masz rozwijać w życiu, tak czy siak zrobisz.
Tak.
Ale to by było bardzo przydatne dla rodziców.
Na pewno. Dla rodziców na pewno.
I ja rozmawiałam z Darią na ten temat, że ja dla mojej Sary zamówię taki portret.
Podoba mi się ten pomysł.
Mi też, no.
Bo wtedy z inną otwartością trochę patrzysz na pewne symptomy u dziecka, nie?
Tak, nie? W ogóle świetny jest ten portret duszy, wiesz, ja jestem w nim zakochana, tak samo jak i w HD byłam, czy w numerologii, bo to są takie konkrety, które ci dają, wiesz, takie sobie myślisz, kurczę, no to jednak wszystko jest jakieś zapisane, jest jakieś takie wypełnione, jest w tym jakaś taki potencjał tego ducha, no.
Nie, no jest to naprawdę, jest to konkret. Tak. Tak. Zapisane w gwiazdach, nie? Mhm.